No, pierwsza strona, żeby nie było, że jakieś kur... Rozwiąż darmowy test. Kategoria B, tak? Okej. Aby wyświetlić obraz, wciśnij kliknij start. Start. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo wjechać na przejazd kolejowy? Proste pytanie. Eee, nie. Bo jeszcze światło nie zgasło. Start. Czy mogę wjechać na skrzyżowanie? Kurwa, policjanty są chujowe, stary. Ale ja mam jedną taktykę i czasami działa, że za plecami policjanta możesz jechać. Więc ogólnie daję na tak. To jest moja jedyna taktyka, kurwa, policjantów. Czy zakaz wyrażony tym znakiem pionowym zabrania skręcania w lewo na najbliższym skrzyżowaniu? Zakaz wyrażony tym znakiem pionowym zabrania skręcania w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Zabrania skręcania w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Nie. Zawraca cofaniu. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić zajmowanego pasa ruchu? No i k***a, ja bym zawrócił, ale chyba nie można z tego co kojarzę, bo musiałaby być ta strzałka jeszcze do ten. Taka. Czy wolno? Nie wolno ci, k***a. Dałem na tak czy na nie? Ja pierdolę, nie pamiętam co kliknąłem. Czy w tej sytuacji nadawany sygnał świetlny zabrania ci wjazdu za sygnalizator? Zabrania, no tak, zabrania, to jest czerwone światło. Och, już myślę, że mam wiele źle. Czy zgodnie z wskazanym z prawej strony znakiem pionowym masz obowiązek kontynuować jazdę prosto na najbliższym skrzyżowaniu? Znak pionowy, kontynuacja prosto. Że na tym skrzyżowaniu? No to tak, bo tu nawet masz znak, że zakaz wjazdu. Masz obowiązek, no. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę bez zwracania uwagi na zachowanie pieszego? Zobaczmy, co tu pieszy, kur... jakiś na twój ojciec będzie ten. Aha, bo on tu zaraz z tego wy, wypierdoli się, tak? No nie, no nie, musisz zwracać uwagę. Masz, masz prawo zwracania na pieszego? Nie. Czy polece, polecenia i sygnały dawane przez osoby kierujące ruchem mają pierwszeństwo przed znakami drogowymi? Czy, czy polecenia i sygnały dawane przez osoby kierujące ruchem? Tak. Bo najpierw jest pan policjant, potem jest, potem są światła, potem jest znak, potem są przepisy. Skręcasz w prawo, a kierujący nadjeżdżający z przeciwka chce skręcić w lewo. Czy masz nad nim pierwszeństwo? Ja w prawo, tamten w lewo. Czy skręcamy w tym samym ten? Ja skręcam w prawo, a on skręca w lewo. Tak, bo jak będzie skręcał, to będzie miał po prawej stronie, a tam była chyba droga główna, kurwa, podporządkowane. Mam przed nim pierwszeństwo, mam wyjebane. Tak. Czy w tej sytuacji powinieneś umożliwić pieszemu swobodne opuszczenie przejścia dla pieszych? Wie, o co tu chodzi. Tak, kurwa, pieszy jest kozakiem. Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem numer cztery przejeżdża przed kierującym pojazdem numer dwa? Co kurwa? Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości... Aha, tu pewnie będzie jazda na suwak tak zwana.
Czekaj, prędkości na jezdni kieru-, kierujący numer cztery przejeżdża przed dwójką. cztery przejeżdża przed dwójką. Czy on przejeżdża przed dwójką? Nie, dwójka przejeżdża, bo on go musi... Yy... Kurwa, nie, za, nie zaznaczyłem. Kurwa. Nie, nie, rozjebało mi się coś w głowie. Było, że nie. No już mam pewnie źle. Czy wjeżdżając z pola na drogę twardą masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Z pola na drogę twardą, tak. Nie. Najpierw, stary, ja się nie przyznaję do tamtego błędu, bo nie zdążyłem kliknąć nie, bo ta strona jest rozjebana. Tak, musisz, bo się włączasz do ruchu de facto z drogi gruntowej, tak? Czy kierujący pojazdami utworzyli prawidłowo korytarz życia w celu umożliwienia swobodnego przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? Tak. Czy kierując pojazdem we mgle masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? No tak. Chyba, kurwa, albo zwykłą ostrożność. Bo szczególna ostrożność, co to jest, kurwa? O, teraz jestem trochę ostrożny, a nie, teraz jestem szczególnie ostrożny. Ci ojca. Czy na tej drodze wolno ci zrezygnować z sygnalizowania zamiaru skrętu w prawo, jeśli nikt za tobą nie jedzie? Czy na tej drodze wolno ci zrezygnować z sygnalizowania yy, skrętu w prawo, jeśli nikt za mną nie jedzie? No nie. Nie wolno mi rezygnować. Czy w tej sytuacji wolno ci jeszcze skręcić w prawo? Nie, bo jest linia ciągła. Czy ten znak informuje cię, że zbliżasz się do końca autostrady? Tak. Czy na tym pasie ruchu jazda jest dozwolona tylko w kierunku wskazanym strzałką? Tylko w kierunku wskazanym strzałką? Tak. Uczestniczyłeś w wypadku drogowym jako kierujący pojazdem. Czy po udzieleniu pomocy rannym wolno ci oddalić się z miejsca zdarzenia przed przybyciem policji? Nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zmienić pas ruchu na prawy? Tak. Który z wymienionych czynników należy zwrócić uwagę podczas wykonywania manewru wyprzedzania? Na właściwą temperaturę we, wewnętrzną pojazdu, na zachowanie bezpiecznego odstępu, na, na odstęp od jadących z tyłu pojazdów. Bezpiecznego odstępu. Który z wymienionych elementów wyposażenia lub budowy pojazdu ma istotny wpływ na bezpieczeństwo podczas hamowania? System A W S, tempomat, układ A B S. A B S. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością, coś tam za tym znakiem, to jest dwadzieścia kilometrów na godzinę. Czego możesz spodziewać się na tak oznakowanej drodze? Bezkolizyjnego przepustu pod drogą dla dzikich zwierząt, dzikich zwierząt przebiegających przez drogę, zwierząt pędzonych przez drogę? Pędzonych? Nie no, jelonek tak zwany może się wydarzyć. Kiedy masz obowiązek zmienić pas na prawy po zakończeniu manewru wyprzedzania? Kiedy masz obowiązek zmienić pas na prawy? Gdy widzę tył pojazdu wyprzedzanego w prawym lusterku wstecznym, gdy wyprzedzany pojazd jest sto metrów za mną, gdy upewnię się, że nie ma ryzyka zajechania drogi, no chyba to jest najbardziej logiczne. Która z osób jest zwolniona z obowiązku korzystania z pasu ubezpieczenia w czasie jazdy samochodem osobowym? Każdy pasażer na tylnym siedzeniu pojazdu, każdy pasażer w trakcie spożywania posiłku, kobieta w widocznej ciąży. Czy holowany pojazd ma wpływ na pole widzenia kierowcy?
Nie ma żadnego wpływu na ograniczenie pola widzenia, tylko podczas wykonywania manewru zawracania na skrzyżowaniu ma wpływ na ograniczenie pola widzenia. No ma, bo widzisz go z tyłu i widzisz go w lusterkach. No to chyba ma. W jaki sposób można ułatwić sobie wyjazd samochodem osobowym z grząskiego śniegu? Kilkukrotnie cofając i ruszając do przodu, ruszając na dużych obrotach silnika, puszczając gwałtownie pedał sprzęgła. Trzeba się rozbujać, stary. Jaka pozycja za kierownicą umożliwi zmniejszenie efektu tak zwanego martwego pola w lusterkach występującego w czasie obserwacji drogi? Statyczna? Czekaj. Umożliwi zmniejszenie, to dynamiczna. Trzeba się ruszać, stary. Dynamiczna pozycja. Na których drogach publicznych masz obowiązek zapinać pasy bezpieczeństwa? Na wszystkich drogach, tylko na drogach twardych, tylko na drogach poza obszarem zabudowanym. No to kurwa albo to, albo to. Albo na wszystkich, albo na twardych. Ale ja nie wiem, czy jest coś takiego, stary, jak twarda droga. Więc dam na wszystkich. Najwyżej będę miał źle. Jaki może być skutek używania uszkodzonych lub zużytych piór wycieraczek w samochodzie osobowym? Zmniejszenie zużycia płynu do spryskiwaczy, zmniejszenie zużycia akumulatora, pogorszenie widoczności drogi w czasie deszczu. To tak. Czy prawo jazdy kategorii B uprawnia do kierowania zespołem pojazdów składających się z samochodu osobowego i przyczepy, których łączna dopuszczalna masa całkowita nie przekracza trzy i pół tony? Tak. Aha, miałem wszystkie dobrze. Miałem wszystkie dobrze, poza tą, co mi się pominęła. Tą jedną, na którą nie, od-, nie odpowiedziałem, ale miałem dobrą jakby ten. Ale miałem dobrą odpowiedź, tylko nie zdążyłem na nie kliknąć. Więc jakby wszystko fajnie, wisicie mi dwieście złotych. Jak ktoś myślał, że ja k***a bym <laughs> teorii na prawo jazdy nie zdał. <laughs> Proszę cię, jestem taki bystry, stary.
Jeszcze trochę wyginiemy jak mamo. Rybasem bez żalu. Straciliśmy kij. Mimo to układy i sy, tworzywo, porady izby. Monitor C C T V. Mrowisko, straciliśmy kij. To wszystko, kiedy nie masz nic. Moralność, upadek i wstyd. Tworzywo, sztuczne co za cyrk.